Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przez serdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w grze Watch Dogs dwa. E, W poprzednim odcinku udało nam się wykraść jakieś dane z chińskiego okrętu, jakby to nazwać, a tym razem możemy chyba zaczynać misję Abordaż. Brzmi interesująco. E, Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie w praktyce. Na razie mamy się chyba spotkać z resztą ekipy, żeby przypuścić atak czy coś takiego.
Retro, I lined this up for you.
Nice. You coming with?
This is all yours. When the barge comes in range, this'll get you there fast.
Okej, no to mamy już jakąś motoróweczkę, więc spokój, musimy przechwycić łajbę. Dobra, to nie, nie powinno być chyba takie trudne, ale również i łatwo. Tam widziałem, że jest dużo tych chińskich agentów chyba. Ale dobra. Pierwszy raz pływanie w Watch Dogsach. I powiem, że niewiele się różni od tego podstawowego, jedynie kamera mocno lata niestety.
Marcus, I timed every barge hack with activity on the New York Stock Exchange. Every time, it matched up with periods leading up to volatile trading all the way back to two thousand seven.
two thousand seven? Wait, you saying the financial crisis was...
An early bellwether test to manipulate buying and spending patterns on an already susceptible market.
But how did the Auntie Shu Boys have access to it that early? Unless...
Unless they were given the access to it? Plausible deniability?
Maybe.
No dobra, brzmi ciekawie, że coś takiego zrobili. No dość posrana akcja, ale dobra, mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. Mm, raczej to będzie teren strzeżony, więc będę musiał niestety uważać. Niestety nie ma żadnych broni z tłumikami, tak jak mówiłem, teren strzeżony. E, więc już jest problem, ale dobra. I terminala, by namierzyć serwer.
I reached the barge.
Keep the line open. You're out there without a lifeline.
I promise not to drown. I'm going in. Wish me luck.
Tak to nie chciałem robić. No, tak to właśnie chciałem zrobić. Dobra, ee, możemy zhakować chyba tego gościa, ale tak otwieramy drzwi.
What's your plan? There may be hundreds of servers on board a ship of that size.
I need to hack the admin terminal to locate the server we want.
Jakoś dało radę. Teraz kurde nie mogę. To jest fizyczne hakowanie. E, a jak się tutaj dostanę? Mam drzwi, więc sobie je otworzę. Chciałbym jakoś tędy w dół. Dobra, mm, wróciłbym najchętniej. Paralizator jeszcze sobie wyekwipuję. Kurde, szkoda, że nie możemy tym zastranym quadkopterem e, zhakować tego wszystkiego, ale dobra. Skoro drzwi już mam otworzone, kartę dostępu również pozyskaną, więc mogę chyba zaczynać jazdę. Teraz co? Może do środka? Hmm, no, zbytnie to ja nie wiem. Góra na pewno nam się przyda.
Chyba nas jeszcze nie wykryli, chociaż tyle dobrego. Chyba ja już tutaj byłem, więc kojarzę tam okolice nawet. Eee, chociaż nie, tędy na pewno mam nie iść. Wykryli nas, ju-, nas już, czy nie? Nie wiem. Dobra, na razie poczekałbym, e, aż ci goście sobie pójdą. Może za pomocą quadcopteru. Coś tutaj zdziałamy, więc musiałbym... Dobra, już strać ten quadcopter i tak gówno nim zrobię.
Now it's sudden death mode.
Nie wykryli nas. Wow. Superowo. To musiałbym teraz może tędy od góry wejść. No i już nas wykryją chyba. E, dobra, srać to. E, shotgun musi pójść w ruch. Shotgun powiedziałem. Dobra, e, hakujemy komputerek. Wykradamy dane. Kurde, chciałem to po cichu zrobić, już tak fajnie szło nawet.
Ah, that should do. See if the back door is still good. I found the main server on that system, just need to physically locate it.
What they describe as portable may not be what you're thinking.
Oh? How big you think this thing is?
Industrial size.
I'll keep the line open.
No kurde, ile tutaj jest tych gości? Kurde, fuck. Blisko. No nie, ale za dużo ich tutaj było, naprawdę. Ale czemu nas tak łatwo zauważyli i tak nas kroją ciągle? Nawet kamizelki kuloodporne nie mogę sobie kupić. Ale dobra, teraz mam dotrzeć do serwera.
What they describe as portable may not be what you're thinking.
Oh? How big you think this thing is?
Industrial size.
I'll keep the line open.
Jak tam dotrzeć niby? No nie wiem. Ale okej, mamy to już zrobione. Nie wiem, czy przypadkiem quadcopterem nie będzie tutaj łatwiej się poruszać. Ale czekajcie, no to na to wychodzi, że muszę tak jakby być na tym terenie i teraz jakoś zejść w dół. No to jeszcze raz. Paralizator. Są ci źli? Nie, są dobrzy na razie. Są neutralni. Okej, przejście w dół, serwer. Eee, przejście? Nie. No to tutaj może.
Found the server. How exactly am I getting this off the boat?
The blueprints you found show a service elevator shaft.
They say that shaft is a bad mother.
Shut your mouth!
I'm talking about elevator shaft.
<laughs> I can dig it.
Get the server up on deck and we'll take care of the rest.
Dotrzyj windą na górny... Czekajcie, co? Eee, ma, mapa nam gówno da. Czy ja muszę naprawdę tym... tym wózkiem dotrzeć na tą windę? Chyba niestety tak. No to dobra, może dam radę. Dotrzyj windą na góry, na górny pokład. Raczej tymi z, z tą paczuszką, tak mi się wydaje. Dobra, już jest. Teraz bym chyba... Chętnie bym się wrócił. Eee, nie wiem, czy Markusem pasać tam jechać na górę? Wydaje mi się, że chyba nie, ale muszę tak jakby odpalić tą windę, więc chyba innego wyjścia niestety to nie mam. Paralizator niby jest już wyekwipowany, więc spoko. Eee, to możemy chyba od... odpalić. Dobra, leci chyba już do góry.
Heads up, Dilo. Something triggered the alarm. Tell me what's happening.
Shit, that's not good. What's the plan?
I'm almost there.
Josh, what the fuck?
Watch the clock.
Dobra, chyba dobrze zrobiłem, że nie pojechałem na górę. Yy, paralizator niby jest, ale chyba wolę strzelbę na bliski dystans. Yy, jeszcze tylko kilka sekund nam zostało. W zasadzie kilkanaście, ale dobra.
I'm twenty-nine seconds away.
Damn, man.
What? I like to be punctual.
Ale może jakoś damy radę, ale kurde, trochę się cykam. Że zrąbałem zostając tutaj, bo pewnie będę musiał jakoś wyjść do góry. Ale to chyba takie proste nie będzie. No ale dobra. czternaście sekund, yy, co mogę tutaj jeszcze zrobić?
Where are you?
You should see me right about now.
What am I looking? Holy shit, that's no moon. <laughs> Is that your drone?
Surprise! Custom built for us.
Nie widziałem tego drona, ale okej. Fuck, tam na górę.
Marcus, where are you? You need to hook up the server to the drone.
Drone? Wait, never mind. Fuck it. Be right there.
Fuck, naprawdę? E, w dół musi winda polecieć chyba. Ja ją wyłączyłem? Fuck. No to genialnie. Jednak musiałem lecieć do góry. Kurde. No to gówno.
A, i teraz nie mogę. Dobra, no to muszę chyba pieszo polecieć. Strzelba musi pójść w ruch. Kurde, bela. Eee, chyba powinienem dać radę tędy jakoś. Hmm, wyjść, ale czy do góry polecę tędy? No, nie wiem. Dobra, jakoś to na razie idzie. Mogłoby iść szybciej, leci trochę jak krew z nosa powoli, ale... Dokądś, dokądś nas to zaprowadzi na pewno. No ale okej, mamy już chyba teren na... O, dobra, już widzę nawet. Misja wykonana, naprawdę? N- Już? Wow, no to jednak musiałem być u góry.
Oh, oh God.
Zarąbałem trochę, ale...
Oh, shit.
Wow, jaki duży dron!
Stop looking fucking down. Oh, God. Okay. Okay. Oh. What? Fuck. Hey, yo, Josh, man. How many times have you flown this thing?
No powiem, że dość niezły dron, nie pogardziłbym takim, chociaż ten nasz quadcopter nawet je, jest git, bym powiedział, do przynajmniej rozglądania się. Niestety dużo rzeczy z nim nie zrobimy, nie możemy wejść w interakcję z takimi, nie wiem, terminalami danymi czy czymś takim. Niestety to wymaga interakcji e, fizycznego hakowania, tak to nazwijmy niestety. Więc nasz dronik, ten skoczek jest niby trochę lepszy, jeżeli o to chodzi.
You know, Michelle, we're just glad that these hackers were finally brought to justice. It frankly shows a flaw in the system, from the submarine cables to the spying and sabotage by groups like DedSec. Now, I will tell you this. Blume is working on a product that will eliminate this problem. Now, I can't be the one to deliver the
Fucker gave the hackers bellwether access so they could test it for him.
Then spun the attack as a vulnerability on the submarine cables.
announcement, but we both know how crazy his P R people can be, right?
Gotta hand it to the asshole.
Thanks for your time. I gotta run.
You know more companies are gonna sign up for Blume's satellite pipeline.
Okay, so we release everything we have on Duchamp, okay? Let the public hang him like they did fucking Mussolini.
Breaking his neck isn't the answer, man.
Well, sitting on our asses isn't either, okay? No, but for once, what I want you to do...
Shut up! He's baiting us. Think.
He's trying to neutralize us one last time as a threat. And we are a threat. We agreed, all of us, to play this thing out on our own terms. Has that changed? Good. We almost have everything we need to hurt him permanently. So let's all get back to work and let's bring this thing home. Hmm? All right.
No dobra, czyli wychodzi na to, że już niedługo będzie ten atak na Bluma. To mnie bardzo cieszy. Yy, abordaż, dostałem osiągnięcie, spoko. Wow. Pół miliona ponad followersów, superowo. Ile nam to poziomów da? Nie wiem, ale chyba tylko jed... Chociaż? Wow, dobra, kolejny poziomik, super. osiem szesnaście, coś ponad siedemnaście chyba punktów powinienem mieć e, umiejętności na to wychodzi, więc fajnie, już raczej nic sobie nie ulepszę. Dodatkowo bluza. E, widziałem wcześniej, że miałem chyba jakąś misję z Sitarą jeszcze do zrobienia, e, ale tego pewien nie jestem. Pamiętam, że namalowanie tego graffiti spowodowało, że mamy tak jakby kolejną misję. E, kurde, tego pewien nie jestem, więc tak. E, zobaczmy, co my tutaj dalej mamy. Aplikacja D C U, yy, operacja główna, tak na Bluma. Jeszcze nie. No, tutaj co mamy? Tak, właśnie o to mi chodzi, o tą misję, dobra. Za władzę w ręce mas. E, w pobliżu Invite, ale gdzie to jest? Tutaj. Dobra, to mogę się chyba transportować tutaj i zaczynamy misję.
Nice work on the billboard. We wanted a reaction, we got a reaction.
Yeah?
We got an email between Thrust and his cronies. He's seriously pissed. He's trying to pass a law against groups with the capability of revealing proprietary directives and actions. That's us.
Sure sounds like something Invite would want. It's part of the reason why they're helping Thrust.
Mm-hmm. You need to hack into the C E O's office.
Oh, Mary Catskill.
And here's an exploit to open up a backdoor into the servers.
Another U S B? I, I could start a damn store with these.
Just don't sell that one.
You know, last time I was in here, things didn't go so well. Worst time ever, really.
Yeah. Bad memories. They've increased security because of that, by the way.
Well, that's just great news.
Które mnie to dziwi, że my wszystkie zadania musimy robić w sensie Sitara, Śruba, Josh to też są hakerzy, więc dziwne, że my musimy całą robotę odwalać, ale no dobra. Czyli tak, potrzebujemy dostępu. Jeden klucz już jest. Yy, musiałbym się jakoś tam dostać. No to drzwi otwarte. Jakaś wiadomość. Yy, dobra, jak mogę tam się niby dostać? Nie wiem, ale chyba możemy już wbijać tam do nich. Mamy już chyba wszystko zhakowane tak jak chciałem. Yy, potrzebowałbym paralizatora. Dobra, jedne i drugie drzwi sobie otworzymy.
Ale mm, jednego dał radę. Teraz musiałbym może to zniszczyć. Fuck. Dobra, zniszczone.
What was that?
A, pamiętam, byłem tutaj nawet. Chyba.
Control, advised that a possible target, more targets have been reported near your location.
Tak, byłem. Dobra, pamiętam już tę okolicę. Dobra, jedno hakowane. Fuck. Marks, szybko. Że naprawdę jak nas strzelą, to przerywamy całą animację, musimy znowu czekać na wszystko. To jest według mnie trochę bezsensowne, ale dobra, jednak nie. Chyba, że nas nie trafili. No, to też istnieje taka opcja. Aha, nie, nie skończyłem interakcji.
Sergeant, target is no longer firing!
No, cholera jasna, no. No szybko, Markus, weź już kończ tą zasraną animację. Już nie wierzę, że naprawdę byle gówno nam ją przerywa, nawet jak chce się ruszyć. Jak nie skończymy animacji, nie skończymy punktu, który musimy przejąć. No i znowu. Po prostu super. Ja już dam się chyba zabić i... albo nie wiem, jeszcze raz. Odpalam. To jest dla mnie naprawdę kompletny bezsens. Jakbyśmy już mieli kończyć tą animację, to i tak nam przerwą. W nas kurde strzelają. To jest według mnie bezsens. No dobra. Jak już nas zabiją, bo to jest według mnie już przesada. E, zacznę to od nowa. Może wreszcie jakoś to wyjdzie. E, chociaż może powybijam ich i tak będzie najlepiej. Hmm, nie wiem. Aha, teraz zaczęli nas od boku. No z każdego boku, nawet jak mamy zasraną szybę, zaczęli nas strzelać. Jeszcze... A, jeszcze tutaj. No pewnie. Jeszcze więcej. Czemu ja to muszę robić stojąc? Ja nie mogę kucnąć czy coś? I teraz będę pół godziny czekał, aż będę sobie klikał klawisze zasrane, zamiast szybko to wykonać. No proszę. Wreszcie zrób to, Markus. Aha. Dobra. Co? Aha, czyli o to chodzi. Nie możemy być strzelani, bo mamy zasraną interakcję z jakimś, nie wiem, dronem czy jakimś gównem. No dobra, no to niech już nas zabiją i spróbuję to zrobić jeszcze raz po cichu.
Phone tapped.
We'll record all her conversations. We'll get everything she says.
Head over to the server room and install the back door.
Way ahead of you.
Just a quick reminder to all inviters. The projects we work on need to be kept super secret, right? We all know that. So anybody asking about what we're up to, even by family members or best friends, can't be told anything. Not even that you can't tell them. Just say, I don't like to talk about work, and change the subject to sports or something. Even if they keep asking. Thanks, everyone.
Dobra, mamy to już niby zrobione, więc możemy chyba już wyjść. E, dobra, mamy snikanie. Postrzeliłbym tego gościa jeszcze raz na wszelki wypadek, bo on jest ciężki. W sensie kategorię ma ciężką chyba. E, I teraz mógłbym co niby zrobić? Może przejść jakoś tędy, bo muszę jeszcze zainstalować furtkę w serwerach Invite. No dobra, jak mógłbym to zrobić? No przydałoby się chyba stąd zejść jakoś... A, już chyba nawet wiem jak. Hmm. To przejście raczej gówno nam da. A, dobra, już. Tak. Ech, prawie. Musiałbym te serw... O, jakie tam serwer? Te gówno wyłączyć. Chodzimy. A, to jest, to jeszcze bardziej na dole jest? Po prostu super. Jak ja mam niby tam dojść? A, tędy? Czyżby? Eee, wydaje się, że chyba tak. No kurde, gościu. Nogę dostał, super. Eee, jak mógłbym tędy niby zejść w dół? Nie wiem, może tak? A, gówno nam to da. Dobrze wiedzieć. Jak ja mam niby tam przejść? Ja się pytam. Przecież dla mnie ta lokacja jest kompletnie bezsensowna. Fuck. Eee, w-, jakąś windą? Hmm. Wydaje mi się, że chyba tak. To czekajcie. Może jakoś da radę tędy niby przejść? Windą naprawdę? No nie. Co jest? Jak ja mam niby tam zejść? Naprawdę tutaj były drzwi? No dobra, szkoda, że tego wcześniej nie zauważyłem, ale okej, już mamy chyba to, co musiałem zrobić. Czekajcie, jeszcze nie. Jak mogę tam się niby dos... Może...
Wejście sieciowe jeszcze, okej. No to może tędy damy radę tak o przejść. To jest tak jakby tutaj. Nie możemy. Okej, no to jeszcze więcej roboty, dobra. Mm, gdzie mamy zasięg, że tak powiem? Tutaj. Dobra, teraz góra. To leci tak, to leci tak. To trzeba przesunąć, żeby też leciało. Tutaj jest już. A jeszcze to bym zrobił najchętniej może... Hmm, może tak. Teraz to tak, to leci. E, to najchętniej góra, to również góra. To już leci, to odblokowane. Tutaj zrobiłbym tak, że to wszystko fajnie grało. Eee, potrzebujemy jeszcze tutaj na bokach. O, już chyba nawet wiem jak. Czy tylko tak jakby... O właśnie, teraz to mamy. Góra. Tutaj jeszcze potrzebujemy to jeszcze raz góra. Odblokowane mamy wszystko. Wziąłbym chyba to tak. Czasami niby tutaj na boku, tutaj na boku również, więc musiałbym jeszcze jedynie to przesunąć, to już mamy. To jest tak. To bym zrobił najchętniej tak, to tak, tutaj mamy, tutaj mamy już dwa na trzy. To leci do góry. Leci, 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 to jest gdzieś... Czekajcie, co? Bo to już jest na większą skalę, coś mi się tak wydaje, to myślenie. A dobra, tutaj mam odblokowane, to by poleciało do góry, niby. Z boku tutaj już... Fuck, nie tak? Z boku już tutaj wszystko mamy. To mogłoby lecieć w teorii tak. Tutaj góra też już jest, tu jest już dół. Mm, potrzebowałbym boku jakoś, no to może bok odblokowałbym właśnie tak, tu jest odblokowane. To zrobiłbym tak, ee, od boku chyba, dobra, jednak nie ma wszystkiego jeszcze, tutaj tak. Tutaj już mamy, potrzebowałbym tutaj. Muszę tutaj, a. Dobra, mamy. Leci do góry, to już jest tak, to tak. Potrzebowałbym jeszcze tutaj jednego, więc jak leci to do góry, to musi upadać. Czyli tutaj to jest to. Leci tak, to odblokowane, dobra, mamy to chyba już. To już leci tak, e, tutaj chyba wszystko już jest na miejscu. Tak! Wow! No, potężne myślenie. Nie no, jednak przyjemne jest to chodzenie i klikanie tych wszystkich zasilaczy, jak ja to nazywam. Lepsze niż chyba w jedynce, tak mi się coś wydaje. Chociaż nie, musiałbym to jeszcze zobaczyć. Jak to tam dokładnie to wszystko wyglądało. Cel zrealizowany, co ucieknij.
You the man.
Okay, what's up with this?
You seeing what I'm seeing?
Looks like... Shit!
They're using Bellwether. Damn. That means Blume is behind all this.
Oh, man, they're manipulating people into voting for Thruss.
Know what? Should be easy to refactor this to push against Thruss.
Ah, that's genius. Do it.
No dobra, czyli... A, opuść jeszcze to miejsce.
Now get the hell out of there!
A dobra, tędy wchodziłem. Eee, przyda się jednak par-, paralizator chyba. Więc sobie go wyekwipujemy jeszcze na wszelki wypadek. Eee, fuck, tędy... Nie widzieli nas, super. Genialnie, żebym przeskoczył celownik. Fuck. Eee, dobra, którędy się wychodziło tędy? No nie wiem. Ale dobra. E, o! Szybko. Super. Drzwi już są, wystarczy teraz chyba zgubić pościg albo opuścić tą strefę. No, policja przeszukuje tą okolicę, dobra. E, nie wiem jak wysoko. Nie no, dam radę chyba przeskoczyć. E, broń możemy już chyba schować na wszelki wypadek, żeby nas nie podejrzewali o nic. I co by się przydało teraz robić? Znaleźć jakieś auto chyba. Bo jeszcze będziemy mój... O, dobra, już mam. Jak jeszcze się cofnie do nas, powinno być chyba wszystko w porządku. Ale kurde. Dobra, już trać to auto. Nie sądziłem, że, że aż tak daleko pojedzie. Ale najważniejsze, żeśmy opuścili, kurde, tą zasraną strefę. Co teraz będziemy mieli pościg? Zgub pościg, no pewnie, oczywiście, dobra. Kurde, jadą są przeciwka. W zasadzie z boku. No to niech się cofa, gościu. Wziąłem sobie chyba motor, bo on będzie znacznie szybszy. Chyba że już poturbowany, to tak niezbyt. Ale dobra. E, nie wiem jak dużo mamy radiowozów do uniknięcia, ale chyba tylko ten jeden na to wychodzi. Ja, zmieniliśmy niby pojazd, więc powinniśmy już chyba nie być podejrzewani o nic, oby. Dobra. E, mamy uciekanie, więc spoko. E, i co teraz możemy zrobić? Misja wypełniona. Superowo. Zależy ile followersów dostaniemy, to jeszcze to bym zobaczył. Mm, I ten piękny napis misja ukończona. Co my tutaj mamy? trzydzieści dwa tysiące followersów, poziom szesnasty, spoko. Ale no to wychodzi, że teraz będziemy mogli przeszkodzić Trusowi w zdobyciu prezydentury? Chyba tak.
Okay, I'm out.
Josh is working on changing the invite algorithm to screw Thruss. Hey, one of the other candidates is having a campaign rally out in front of City Hall.
I might just meet you there.
Cool.
Dobra, i co teraz musimy tutaj zrobić? Spotkać się z gitarą przed ratuszem. E, dobra, kolejne followers, to mnie zbytnio nie interesuje, kolejni w zasadzie. E, dobra, mamy tych followersów prawie trzy miliony. No, potężnie to zaczyna wyglądać. Spoko. E, wydaje mi się, że to już jest wystarczająca ilość odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Do następnego odcinka. Siemka.